W zeszłym tygodniu dowiedzieliśmy się o bardzo takiej smutnej wiadomości, ponieważ y, wasz kolega z, z programu Twoja twarz brzmi znajomo, wybitny aktor Paweł Królikowski odszedł. Jak pan go będzie wspominał? Jaki on był człowiekiem prywatnie?
Tak, no to była dla nas naprawdę bardzo smutna i zaskakująca wiadomość. E, wiedzieliśmy, że Paweł jest chory, e, dlatego pojawił się Adam, bo było oczywiste, że mm, e, Paweł nie da rady w tej edycji mm, pracować z nami w jury programu. E, ale miałem jakieś takie głębokie przeświadczenie i stuprocentową pewność, że on się wygrzebie. Jego stan był poważny, ale e, on był silnym facetem i jakoś tak, no naprawdę byłem przekonany, że to, że to jeszcze nie tym razem. Więc ta wiadomość naprawdę bardzo nas wszystkich zasmuciła. Powiem tak, kiedy przyszedłem do tego programu jako uczestnik, to zaskoczyło mnie, że program ten gromadzi e, bardzo dużą grupę ludzi, którzy realizują e, to przedsięwzięcie i to są wszystko cudowni ludzie i atmosfera jest fantastyczna. I dla mnie Paweł był jedną z tych osób, która naprawdę uosabiała w, jakby w stu pięćdziesięciu albo i dwustu procentach pozytywną energię tego teamu. On był serdeczny, on był głośny, on był zawsze uśmiechnięty. On angażował się we wszystko, co robił na sto procent. A ja jeszcze taki osobisty z nim miałem, e, no, szczególną relację, bo on ku mojemu zaskoczeniu, my nie znaliśmy się wcześniej dobrze. Poznaliśmy się odrobinkę, Paweł grał przez chwilę w serialu M jak Miłość, ale ja akurat prawie nie miałem z nim żadnych scen do zagrania. A on przywitał mnie w tym jury, jak, e, byłbym, jakbym był jego ukochanym synem. Okazywał mi tyle ciepła, tyle serdeczności, tyle wsparcia, mówił mi tyle komplementów. E, tak chwalił moje umiejętności aktorskie, wokalne. E, zresztą Paweł był nie tylko aktorem, Paweł był również e, prezesem Związku Artystów Scen Polskich. Miał tam naprawdę ambicje e, w, w, jakby wpuszczenia świeżego powietrza i nadania tej instytucji takiej nowej dynamiki intensywnej. E, bardzo żałuję, że nie udało mu się tych planów zrealizować. Ale Paweł, jak się dowiedziałem, e, był też e, dyrektorem artystycznym festiwalu e, polsko-czeskiego, który odbywał się co roku latem w Kudowie Zdroju i on mnie zaprosił do tego, do udziału w tym festiwalu. Kazał mi zaśpiewać bardzo trudne piosenki. Jak ja zobaczyłem, co on mi przysłał, to mu powiedziałem: Paweł, ale to jest za trudne, ja nie umiem tak. Umiesz, umiesz, ja, ty jesteś świetny, musisz w siebie uwierzyć. No i, no i udało się rzeczywiście. Yy, Więc to też była taka lekcja, którą od niego dostałem, że, że trzeba wierzyć w siebie i nie bać się trudnych wyzwań. Paweł miał specyficzne poczucie humoru. Jego wypowiedzi jako jurora czasami wzbudzały kontrowersje. Nawet ja czasami byłem oburzony, zwłaszcza jego komentarzami w, w kierunku młodych, pięknych uczestniczek. Ale ja myślę, że Paweł po prostu był facetem, który uwielbiał kobiety. Absolutnie ubóstwiał je w taki sposób naprawdę No, że gotów był klęknąć przed nimi i całować je w stopy. I należał do tego pokolenia, któremu chyba taka poprawność polityczna jakby, no, specjalnie mu na tym nie zależało, więc po prostu mówił to, co uważał i tak jak czuł. Ale on właśnie zawsze był bardzo szczery, był zawsze bardzo prawdziwy w tym, co robił i, i to też było bardzo cenne.
Jutro odbędzie się pogrzeb pana Pawła. Czy pan weźmie w nim udział?
Oczywiście, no, na, oczywiście, że tam się pojawię, trzeba Pawła pożegnać.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!